Witam, witam widzowie, subujcie, lajkujcie, fanpage tego typu, dziękuję za to, że subujecie, lajkujcie tego typu, jak idzie wam konkurs tego typu, czy idzie, czy nie, oto jest pytanie, ja nie będę tu wnikał tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, pozdrawiam was widzowie tego typu. Słuchajcie widzowie, jest taka informacja, ja już mówiłem, yy, ja byłem na, na mieście pozałatwiać sprawy. Słuchajcie widzowie, jest taki, taka sprawa, jeszcze wytłumaczę głębiej, że Kostani B, Azbet, cała ta gromada A F T kombinują, żeby podłożyć osobę ala dziewczyna. Jak pamiętacie widzowie, jak ala ta Sylwia, co ode mnie wyciągała jakieś informacje, robią coś takiego. A wiecie dlaczego? Z tego powodu, że po prostu nie piję, nie, nie, nie wyzywam, nie szaleję tego. Chcę informacje zdobyć, bo Azbet jest chujem, tego nie ma żadnej informacji. Kostani B jest zjebem, bo jest frajerem, w tym sensie przegrał z tym wszystkim, inne rzeczy, a po prostu inni próbują i powiedziałem krótko widzowie, nie dam się w chuje zrobić widzowie, dlatego informuję was widzowie, że ja wiem, jakie macie plany, Azbet, Kostani B i reszta tego typu na Discordzie i na wykopie na tagu Bonzo. No i co? Kto jest górą? Znowu ja. Przechwyciłem was tego typu, bo kombinujecie, żeby podłożyć osobę ala dziewczyna, żeby podrywała mnie. I widzicie widzowie, po prostu y, oni kombinują, bo nie mają informacji. Oni, oni po prostu, coś wam powiem widzowie. A ja to powiedzieć, no w tym sensie, że po prostu tak, nie piję, nie wa wariacji, w tym sensie, że wariatów nie robię z siebie, ani nic, na spokojnie wszystko na luzu robię, tylko ich to boli to, że nie piję alkoholu. Bo wiadomo, że jak popiję, to po pijaku, jak każdemu język się plącze i zacznie wszystko wydawać. Ich dupa boli. Tego typu właśnie. I dlatego kombinują. A wy, Azbet i reszta, przegraliście, bo przechwyciłem wasz plan. I możecie mnie pocałować w trąbkę.